Santa Maria del Fiore, znajdująca się w pięknym mieście Florencja, jest słynnym arcydziełem architektury, które przyciąga turystów z całego świata. Santa Maria del Fiore, znana również jako katedra we Florencji, jest ikonicznym symbolem bogatej historii i dziedzictwa kulturowego miasta. Sceneria otaczająca Santa Maria del Fiore po prostu zapiera dech w piersiach. Katedra góruje nad horyzontem dzięki wspaniałej kopule zaprojektowanej przez Filippo Brunelleschiego. Jej skomplikowane detale i oszałamiająca architektura sprawiają, że jest to obowiązkowy punkt dla miłośników architektury i historii. Dla tych, którzy planują wycieczkę do Florencji, wizyta w Santa Maria del Fiore powinna być priorytetem. Katedra oferuje wyjątkową okazję do zanurzenia się w pięknie i wielkości renesansowej sztuki i architektury.